Witam Was znowu w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft. Jak widzicie, trochę rozbudowałem naszego domku, jak Was nie było. Pomyślałem, że znajdę trochę węgla, ale jednak się nie udało. Aha, i chciałem powiedzieć, że ogłaszam konkurs na nazwę tej oto wyspy. Najlepsza nazwa wyspy będzie ogłoszona i na tabliczce napisana. Ale jeśli ktoś nie wygra oczywiście, no to niech się nikt nie martwi, bo jeszcze będzie wiele różnych szans na takie, no powiedzmy, no, konkursy. Dzisiaj będę trochę wykopywał kamienia, ponieważ niedługo zabiorę się za, zgadnijcie za co? Tak, za budowę naszego nowego zamku. Wiem, to trochę dziwne, że akurat tak w drugim odcinku już to ogłaszam. Ale co tam? Mi to nie przeszkadza. I tak przy okazji, dzisiaj będzie taki w ogóle, jakby nie zagrajmy wy, tylko taki poradnik do tej gry, ale tylko ten odcinek. Będę pokazywał, jak zrobić kilka, no, przedmiotów. Dobrze. Chwila, moment, chwila, chwila. Łe, myślałem, że to był węgiel, ale dobra. Na początek pokażę, jak zrobić łopatę. Łopatę robimy w następujący sposób. I mam łopatę. Ja ją zabiorę, bo będzie mi potrzebna. Siekierka. Siekierkę robi się tak. To jest siekierka. Dalej. Teraz jak zrobić płytki. Płytki robi się, ustawia się tak kamienie i wylatują takie trzy płytki. Mi nie są potrzebne. I również pokażę, jak zrobić schodki. Schodki robi się w ten sposób. Ja ich nie potrzebuję.
Bierzemy. No i dobrze. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Podstawowe rzeczy, które już widzieliście niektóre, które powinny być w każdej kryjówce. Craftinga boxa już widzieliście. Teraz czas na skrzynkę. Podwójną w następnym odcinku pokażę. Ale to jest skrzynka. Oraz piecyk. Piecyk robi się w ten sposób. Wow. Tak. I mamy piecyk. Ja tutaj już sobie zrobiłem takie miejsce na piecyk i skrzynię. Aha, jak są lagi i nie chcę na pasku, nie chcę się, no, przełączyć na inny przedmiot, to spójrzcie w dół i wtedy przełączcie. U mnie to działa. Ja mam wersję Minecraft Beta 1.2 podkreślenie 02. No. To był taki krótki odcinek. No to do zobaczenia.